Witam wszystkich serdecznie w nowym odcinku. Dzisiaj mamy kontynuację odcinka z zeszłego tygodnia, w którym mówiliśmy sobie, rozmawialiśmy o zabiegach, które można wykonywać jesienią, które powinno się wykonywać jesienią, a dzisiaj będzie kontynuacja tego odcinka, czyli co tak naprawdę można używać w domu, aby tą skórę troszeczkę pobudzić w tym okresie jesienno-zimowym. Zapraszam do oglądania. Tak jak już mówiłam w pierwszym, w pierwszej części, jesień to jest taki czas, kiedy rzeczywiście warto tą skórę troszeczkę pobudzić, troszeczkę ją złuścić i e, zmusić do pracy, kolokwialnie mówiąc. Jest to wspaniały czas, aby zacząć używać e, różnego rodzaju peelingów kwasowych, e, toników z kwasami, kremów e, takich mocniejszych troszeczkę na noc. Tak naprawdę teraz na rynku mamy ogromną ilość tego rodzaju kosmetyków, więc jest w czym wybierać. Ja Wam akurat powiem, co ja używam i co ja polecam, co u mnie się sprawdziło i może między jakimi kosmetykami, jeżeli ktoś jeszcze nie zakupił, warto by było się zastanowić. Więc zacznijmy sobie może od toników, czyli teraz toników z kwasami jest ogromna ilość na rynku. Ja oczywiście nie będę pokazywała mojego toniku z The Ordinary, bo to już by było nudne, ale tak używam tego toniku z siedmioprocentowym kwasem glikolowym. Uważam, że jest to najlepszy tonik za bardzo dobrą cenę, ponieważ tam jest dwieście mililitrów, dwieście osiemdziesiąt mililitrów chyba i cena waha się w około czterdzieści złotych w zależności gdzie się go kupi. Ja polecam kupować go docelowo na stronie The Ordinary albo na stronie Look Fantastic, bo jest po prostu najtańszy. Na Allegro kosztuje po ogromną ilość, prawie trzydzieści procent więcej niż jego cena taka normalna. E, Więc te, to jest jeden tonik. Oczywiście toniki z Pixi, które też są właśnie takie typowo złuszczające. Wiem, że firma Makeup Revolution wypuściła na rynek teraz pielęgnację. U nas w Polsce jest bardziej dostępna internetowo, w innych krajach, jeżeli mieszkacie w Anglii czy w, chyba w Niemczech też, jest dostępna stacjonarnie. Więc oni, wiem, że oni też mają tam tonik z pięcioprocentowym kwasem glikolowym za bardzo dobrą cenę, bo on też w granicach chyba trzydziestu pięciu do czterdziestu złotych tam e, oscyluje, więc jak najbardziej można. I przypominam, że tonik już po całym oczyszczeniu skóry to jest pierwszy etap, który możemy już uznać za pielęgnację. Tonikiem nie oczyszczamy resztek makijażu, czyli w momencie, kiedy nakładamy tonik, ta twarz powinna już być czysta i nakładamy go wklepując w, na dłonie, a nie na płatek, więc to też jest ważne. Tonik ma nam odpowiednio przygotować naszą skórę poprzez normalizację jej P H, dzięki czemu potem te wszystkie produkty, które nakładamy na naszą skórę, e, działają o wiele, wiele lepiej. E, jeżeli chodzi o to, co nakładamy po, e, po toniku, jest jeden produkt, o którym powiem dopiero w przyszłym tygodniu, ponieważ będę robiła filmik o tej całej firmie E, więc e, to Was jakby odsyłam, może nie odsyłam, ale poczekajcie do przyszłego tygodnia, bo Wam powiem o super produkcie. Ale potem jak najbardziej mamy różnego rodzaju sera, e, emulsje, esencje i tego typu rzeczy. Są esencje z kwasami jak najbardziej, tylko teraz trzeba się zastanowić nad jedną rzeczą, żeby nie używać wszystkiego naraz. Jakie są nasze problemy skóry i co chcemy osiągnąć. Ogólnie ja bardzo, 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 bardzo mocno zachęcam do używania retinolu w tych okresach jesienno-zimowych, dlatego że retinol po prostu odmładza naszą skórę. Retinol, czyli pochodna witaminy A, o której notabene nagrałam cały filmik, więc podlinkuję Wam na dole. To jest witamina, która tak naprawdę najlepiej działa na odmłodzenie naszej skóry. Do, są badania tak naprawdę naukowe pokazujące, że stosowanie witaminy A, retinolu głównie, regularnie, minimum przez dwa lata powoduje odmłodzenie skóry prawie o dziesięć lat. E, Więc jest to dosyć dużo, uważam, że bardzo, bardzo warto. W tym momencie retinolów na rynku mamy ogromną ilość. E, I trzeba też patrzeć na stężenia. Jak, jak już mówiłam w tamtym filmiku e, jakiś czas temu, ale przypomnę, retinol to jest forma, która jest dosyć mocno em, podrażniająca, dlatego że nasza komórka nie jest jakby nauczona do wychwytywania tego retinolu bezpośrednio do środka. Czyli mamy taką kom- naszą komórkę, pokażę to trochę tak obrazowo, bo może niektórzy z was, was o tym nie wiedzą, ale dlaczego retinol działa podrażniająco? Żeby retinol wniknął do środka, musi zostać wychwycony przez receptory. I jeżeli ten retinol, to stężenie retinolu jest duże, to jakby kolokwialnie mówiąc, na bramkach, czyli w tych receptorach robi się kolejka. I ten retinol jakby krąży w przestrzeni e, okołokomórkowej, co powoduje właśnie podrażnienie, świąd, zaczerwienienie. Dobrze jest e, wcześniej, w tych miesiącach letnich, stosować takie formy retinolu, które nie są światłouczulające i które przygotują naszą skórę do tego, żeby potem ten retinol fajnie wnikał. Mówiłam o tym kremie A V S T jeden z Environu w formie żelowej lub w formie takiej typowo kremowej, w zależności kto jakie ma, jaką ma skórę. On bardzo fajnie właśnie przygotowuje naszą skórę potem, żeby nałożyć retinol w tych okresach jesienno-zimowych, a A V S T jeden, dwa, trzy, cztery do pięciu możemy stosować cały rok, bo to są nieświatłouczulające formy witaminy A. Więc wracając do retinolu, tych retinolów jest naprawdę bardzo, bardzo dużo na rynku. Ja Wam polecę kilka takich, które oscylują w różnych granicach cenowych dla kogoś, kto by chciał coś tańszego i dla kogoś, kto by, kto by chciał coś mocniejszego. Nie mogłoby zabraknąć oczywiście firmy The Ordinary, w której też możecie znaleźć bardzo fajny retinol w dobrych cenach i tam chyba są stężenia od zero dwadzieścia pięć, zero pół do jednego procent. Kiedyś był też taki, um, podlinkuję go Wam, ale sądzę, że on chyba został wycofany i to był e, pięcioprocentowy retinol, ale forma samego produktu była na tyle mm, przyjemna, że on miał nie podrażniać naskórka e, i właśnie mocniej przebudowywać. On był bardzo fajny, niestety już chyba go nie ma. Więc to jest to. Kolejnym bardzo fajnym retinolem jest retinol z firmy e, theinkeylist, którego ja osobiście teraz akurat nie używam, ale miałam przyjemność używania go i jest dosyć przyjemnym, e, przyjemnym retinolem, nie podrażnia aż tak mocno, tam jest chyba jeden procent i cena tego retinolu jest w granicach pięćdziesięciu złotych. E, Ja akurat firmę theinkeylist bardzo polubiłam. Można powiedzieć, że jest to taki konkurent The Ordinary pod względem ceny, pod względem filozofii, ponieważ nawet jeżeli zobaczycie na opakowania, które Wam tutaj gdzieś będę pokazywała w międzyczasie, one też są takie bardzo proste. Szata graficzna ogólnie opiera się na takich neutralnych, jasnych kolorach. Tutaj jest czarno-biały, e, co by mogło przywoływać nam takie apteczne trochę opakowania. Składy mają bardzo dobre i cenę przystępną, więc jeżeli ktoś szuka fajnych produktów, to jak najbardziej do tych dwóch firm e, odsyłam za dobrą cenę. Kolejnym retinolem, którego akurat ja próbuję, mówię próbuję dlatego, że kupiłam sobie formę, mm, znaczy tą mm, pojemność podróżną, to się tak mówi. I to jest retinol z drunkelephant. Tym, tym retinolem z drunkelephant zachwycają się wszyscy. I powiem szczerze, że sama chciałam zobaczyć, czy rzeczywiście jest yy, on warty tego zachwytu, bo nie spotkałam się jeszcze ani jedną negatywną opinią dotyczącą tego właśnie retinolu. Ja go kupiłam w takiej pojemnej, w takiej podróżnej pojemności, to jest taka malutka pojemność i on przyszedł razem z, z takim serum silnie nawilżającym, e, więc to są takie dwa malutkie produkty. Pojemność w, w jednym i drugim jest, tutaj jest chyba trzy mililitry, dziesięć mililitrów, przepraszam, i trzy mililitry, tak. Czyli tego serum, którego teoretycznie producent zachęca łączenie z retinolem, jest trzy mililitry, samego retinolu jest dziesięć mililitrów. E, sądzę, że mimo wszystko, że jest to ta mała, podróżna wersja, ona dosyć długo starczy, dlatego że ja retinolu zaczynając na początku jesieni używam tylko raz w tygodniu, e, potem sobie zwiększam użycie do dwóch razy i tak jak moja skóra będzie się przyzwyczajała, przyzwyczajała, dlatego że ja na retinol reaguję dosyć mocno. E, więc e, jeżeli chodzi o ten konkretny retinol z drunkelephant, Wam nie powiem teraz, jak, e, jak on się sprawdza, bo dopiero zaczynam go używać, ale z tego, co słyszałam, no to jest po prostu jeden z lepszych retinolów, które są w tym momencie obecne na rynku. Czy to jest prawda, czy to jest kwestia dobrego P R-u, zobaczymy.
Kolejnym retinolem, który mogę Wam polecić tak naprawdę z ręką na sercu, to jest oczywiście retinol z Environ, który na pewno będzie Wam działał super, będzie działał mocno, będzie, będzie działał super, jednakże jego cena jest troszeczkę wyższa. Nie chcę Was teraz skłamać, ale sądzę, że ona oscyluje w granicach trzystu złotych, więc jest to dosyć już stosunkowo sporo z jednej strony. Z drugiej strony produkt jest bardzo wydajny i sądzę, że taka jedna butelka retinolu starczy nam na dosyć długo, więc to jest druga rzecz. I oczywiście firma, która jest razem z Environem, można powiedzieć, mistrzem, jeżeli chodzi o produkty z retinolem, to jest Zio, marka stworzona przez doktora Obajiego. Na pewno, jeżeli ktoś jest większym fanem pielęgnacji, już o niej słyszała, jest to marka, która jest maksymalnie luksusowa, wykorzystywana przez profesjonalistów na całym świecie, głównie w klinikach. Nie dostaniecie jej na pewno w internecie i nie dostaniecie jej, z tego co mi się wydaje, w żadnych, znaczy na pewno nie dostaniecie jej w żadnych perfumeriach. Jest to marka, która jest sprzedawana tylko w klinikach, stosowana przez profesjonalistów i działa naprawdę cuda. Jeżeli chodzi o tą markę, to mogę Wam polecić, jeżeli ktoś lubi takie bardziej agresywne działanie, czyli jeżeli na przykład mamy jakąś ważną imprezę za pół roku i nasza praca pozwala nam na to, żebyśmy siedziały w domu lub siedzieli i nie musimy za bardzo wychodzić do ludzi, to wspaniałym produktem będzie Radical Night Repair, e, ponieważ tam jest jeden procent retinolu e, i dodatkowo jeszcze inne kompleksy, które powodują maksymalne złuszczanie naskórka. I mówi się, że to jest produkt do zadań specjalnych, dlatego że on działa bardzo mocno, intensywnie i szybko, przez co ta reakcja skóry może być dosyć mocna. Złuszczanie może być dosyć e, potężne, delikatnie mówiąc. Dlatego trzeba też sobie to mieć gdzieś z tyłu w głowy, głowy. Jeżeli chodzi o Zio, on też ma inne rodzaje retinolu, zero przecinek pięć i zero przecinek jeden, które są już troszeczkę bardziej delikatne, ale pamiętajcie, jeżeli nigdy wcześniej nie używałyście retinolu, to warto jest zacząć od tych niższych stężeń i sobie stopniować stężenia do góry. I tak samo jeżeli chodzi o, o użycie. Lepiej jest zacząć sobie raz w tygodniu, zobaczyć jak skóra zareaguje i dodatkowo dokładać kolejne dni, jeżeli chodzi o stosowanie, dlatego że po prostu, no, zrobicie, może nie to, że zrobicie sobie krzywdę, sądzę, że takimi produktami do, do e, użytku domowego raczej byłoby bardzo ciężko zrobić sobie krzywdę, chyba że ktoś ma straszną tendencję do przebarwień i po prostu idzie z tym, nakłada ten retinol, skóra się łuszczy i on wychodzi na słońce, no to wtedy tak. Pamiętajmy, że jeszcze wrzesień, październik potrafi być bardzo ciepło i bardzo ładnie, więc cały czas obowiązuje na stosowanie wysokiej mm, protekcji.
Więc to jest pierwsza rzecz. Jak najbardziej Wam polecam retinol, jeżeli tylko chcecie odmłodzić swoją skórę i to nie znaczy, że musicie być w wieku dojrzałym. Tak naprawdę, bo od dwudziestego piątego roku spokojnie już możecie stosować produkty z retinolem. Lepiej zapobiegać niż potem leczyć. Trzeba o tym pamiętać. A jeszcze Wam wspomnę tylko na temat retinolu jeszcze, że znalazłam super świetny produkt i jest to krem, do, e, krem pod oczy Retinol Eye Cream i to też jest z firmy theinkeylist. E, bardzo, bardzo fajny. Jest on nawilżający, dodatkowo jeszcze właśnie tą skórę nam delikatnie pobudza. Tutaj to stężenie retinolu jest naprawdę bardzo małe. Niemniej jednak e, ja zauważyłam po stosowaniu tego kremu, a stosuję już go wydaje mi się ponad półtora miesiąca, jestem w połowie, a mam tutaj piętnaście mililitrów pojemności, czyli naprawdę jestem zadowolona, jeżeli chodzi o ten krem. Kosztował on coś koło czterdziestu złotych, trzydziestu pięciu do czterdziestu złotych, więc to też nie ma tragedii. I powiem Wam, że naprawdę ten krem bardzo fajnie działa, wygładza drobne zmarszczki. Jeżeli ktoś ma mm, problem z taką, e, takimi delikatnymi zmarszczkami, ale jest dosyć młody, czyli ta skóra jeszcze teoretycznie nie powinna być aż tak e, wymagająca, to ten produkt jak najbardziej Wam wystarczy i pomoże Wam, żeby rzeczywiście tą skórę troszeczkę napiąć. Bardzo fajny produkt. I przechodząc już teraz do kwasów, czyli do tego, co możemy używać też e, jesienią, czyli wszystkie produkty z kwasami. Peelingi z kwasami, peeling z The Ordinary, który pokazałam już tysiąc razy i pokażę go teraz jeszcze raz gdzieś tutaj. Jak najbardziej polecam stosowanie raz w tygodniu, dziesięć minut nakładamy. Jest samoneutralizujący się, zmywamy go wodą, działa świetnie. Ale w tym momencie na rynku mamy pełno produktów, kremów z kwasami na noc, które możemy używać w zależności od tego, jakie mamy problemy, możemy sobie dobrać odpowiedni kwas. Bardzo fajne kremy w stężeniu pięć do dziesięciu procent, czyli dla osób, które mają problemy z trądzikiem. Ziaja ma e, ten taki kremik zielony, którego ja uwielbiam i używałam go bardzo długo. Jest to, kwa-, jest to krem z trzy czy cztery, a może i pięcioprocentowym kwasem migdałowym. Czyli są to takie delikatniejsze troszeczkę kwa-, e, takie kremy z kwasami dla kogoś, kto chce tylko zacząć, chce zobaczyć, czy będzie wszystko z nimi w, z nim w porządku, czy skóra będzie dobrze reagowała. Jak najbardziej można sobie taki krem zakupić. Ja osobiście bardzo... Ym, spodobały mi się właśnie ta firma theinkeylist i zaryzykowałam. Używam krem, który jest, yy, to jest Acid Night yy, Treatment, czyli to jest taki krem, który ma być jakby yy, bardzo mocnym, rozjaśniającym ala zabiegiem na noc, który nakładamy sobie właśnie w tych miesiącach yy, od yy, jesieni do zimy. Ja nie mam jakiegoś wielkiego problemu z rozjaśnieniem, ale ten krem przepięknie wygładza skórę, przepięknie zmniejsza pory yy, i rozjaśnia twarz. Bardzo ładnie napina. W, porów-, w, w połączeniu z retinolem i z tym jednym kremem, o którym będę mówiła w przyszłym tygodniu, który jest totalnym hitem, też również Po prostu jest, są to, są to moje top pięć pielęgnacji, które powodują, że ta skóra jest ładna, napięta, bardzo ładnie się świeci, nie mam problemów z zaskórnikami, a mówiłam już kilka razy, że moja skóra w, po dwudziestym piątym roku życiu, życia zaczęła się robić bardziej problematyczna. E, w tym momencie nie mam nic, tfu, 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 więc e, ten krem naprawdę działa dla osób, które mają przebarwienia. Jak najbardziej mogę polecić. I kolejną rzeczą, o której Wam powiem, e, jeżeli chodzi o osoby, które mają problemy z przebarwieniami, dosyć mocnymi przebarwieniami e, i szczególnie tyczy się to do dziewczyn, które mają e, problemy z ostudą, z, czy pociążową, czy po hormonalnych tabletkach, no różnie to bywa. Jeżeli nie mieszkacie w Polsce, ani w Unii Europejskiej, czyli dla osób, które mieszkają w Stanach, tudzież mają rodzinę w Stanach, marka Zio ma bardzo fajny produkt. Jest to krem, który jest oparty na, e, na substancji nazywanej hydrochinon, czyli substancji bardzo silnie rozjaśniającej, działającej z przebarwieniami, blokującej potem wydzielanie tej melaniny w skórze. Niestety hydrochinon nie jest dostępny w Unii Europejskiej, czyli od momentu, kiedy Polska weszła do Unii Europejskiej, tego hydrochinonu już tutaj nie dostaniemy w żadnym kosmetyku. Działa on bardzo dobrze. Nie namawiam nikogo do sprowadzenia kosmetyków, które są nie, nielegalne w Unii Europejskiej, ale jeżeli na przykład mieszkacie w Stanach, no to można spróbować, bo tak naprawdę tutaj on działa bardzo fajnie. Jeżeli ktoś ma bardzo duży problem i z tego powodu ma bardzo e, duże kompleksy, to może warto by było, a inne rzeczy nie działały, to może warto by było spróbować. Jeżeli nie, to pamiętajcie, zawsze możecie skorzystać z Meladermu e, albo z Mela, Mela, Melakrem i Meladerm. To są takie dwie, dwa kremy, które rzeczywiście tutaj też bardzo mocno działają rozjaśniająco, z czym, że chyba ten Meladerm też ma w sobie hydrochinon, bo on też nie jest dostępny u nas w Polsce, trzeba go sprowadzać. Tylko no, że niestety jeżeli chodzi o produkty Zio, no to w internecie ich raczej nigdzie nie dostaniecie. Jedynym sposobem to po prostu kupno u osoby, która jest dystrybutorem, dystrybutorem na miejscu, czyli na przykład różnego rodzaju kliniki, gabinety, tego typu rzeczy. To tak. No dobrze, w takim razie dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam powiedziałam i przybliżyłam, co możecie używać w tych okresach jesienno-zimowych, żeby tą skórę troszeczkę przebudować. Zapraszam Was w przyszłym tygodniu na kolejny odcinek. Tym razem przybliżymy sobie troszeczkę produkty marki Zio, czyli e, można powiedzieć, że pielęgnację na bardzo wysokim poziomie, która ma ceny perfumeryjne. Czyli zamiast Estée Lauder jak, najpra- jak najbardziej możecie sobie kupić coś, co będzie działało o wiele lepiej. Ale o tym w przyszłym tygodniu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się za tydzień.